Hej wszystkim, tu Rose, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam moją historię jazdy konnej. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i już bez zbędnego przedłużania tego wstępu zapraszam Was wszystkich do oglądania. Pierwszym kucykiem, na którym jeździłam i stawiałam w sumie pierwsze kroki, był Chaos Effect. Jest to taki, można powiedzieć, mieszanka. Ma już swoje lata, ponieważ ma już 15 lat. Oczywiście były z niego pierwsze upadki, pierwsze skoki. Generalnie na nim zaczynałam swoją przygodę. Później pojawił się Ice Kiss. Jest to już kucyk sportowy. To na nim jeździłam swoje pierwsze zawody skokowe. Oczywiście nie były one jakieś górnolotne, były to 50., 60., ale wiadomo, pierwsze koty za płoty i właśnie to na nim stawiałam pierwsze kroki na zawodach. Później oczywiście kupiłam Diamond Cloud, a zanim ją kupiłam, to była ona u mnie w dzierżawie. Ją już doskonale znacie, także myślę, że nie muszę dużo o niej opowiadać. Oczywiście po Diamond Cloud był jeszcze Goldstorm, ale niestety był on akurat na padoku, nie chciałam go z niego ściągać, ponieważ była dosyć ładna pogoda, także nie ma go tutaj w tym filmiku, ale myślę, że każdy go doskonale pamięta. Także po Diamond Cloud był jeszcze Goldstorm, którego również znacie, niestety przez kontuzję już nie mogę na nim jeździć, a teraz kilka fragmentów. Nasze jazdy, skoki. Tutaj to jak wracałyśmy do formy. No i oczywiście zawody skokowe. Te filmiki już doskonale znacie, są one u mnie na moim kanale, także jeżeli ktoś jeszcze ich nie oglądał, bo na przykład to jest pierwszy filmik, na który trafił, to serdecznie zapraszam do obejrzenia pozostałych filmików. To są właśnie urywki z nich. Później oczywiście kupiłam Opal Soul, jego również już znacie. Jest to mój ogier ujeżdżeniowy. Myślę, że za dużo nie muszę tutaj o nim mówić, ponieważ również kilka filmików jest na moim kanale odnośnie niego, również ten, w którym go kupiłam. I bez zbędnego przedłużania kilka fragmentów razem z Opal. Pierwsza lonża w nowym domu, to również jest na naszym kanale.
No i to, jak wygląda nasz trening ujeżdżeniowy. I to już wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Oczywiście w międzyczasie pojawiało się również mnóstwo innych koni, ale można powiedzieć, że jeździłam je tak bardziej z doskoku, przy okazji, na przykład konie moich koleżanek, konie mojej pani trener, ale to mówię, były bardziej takie konie przy okazji, że tak powiem. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, komentarz, bo odpisuję na wszystkie oraz zasubskrybujcie ten kanał. I mam nadzieję do zobaczenia w następnym filmiku. Trzymajcie się ciepło, pa pa!